Krótka historia kawy. Oczywiście kawa dla nas teraz to jest coś oczywistego, coś bez czego naprawdę dużo osób nie jest w stanie sobie wyobrazić życia, zwłaszcza poranków, południa i wieczora, czyli właściwie całego dnia, no i jeszcze nocy, ale historia kawy no, zaczęła się stosunkowo niedawno, chociaż pierwsze, można powiedzieć, zastosowanie kawy wywodzi się z Etiopii, gdzie już trzy tysiące lat temu była używana, choć nie w takiej formie jak dzisiaj. Była po prostu gotowana z masłem i solą. Do tego raczej zbierano ją z dziko rosnących roślin, nie uprawiano jej, przynajmniej w początkowej fazie. Ale kolejnym krokiem było przewiezienie jej przez Arabów do Jemenu w trzynastym, czternastym wieku. Oczywiście do tego czasu ta uprawa kawy, można powiedzieć, wystartowała, bardziej zaczęto ją uprawiać. No po prostu jednak to, co dawała, plus smak, zainteresował ludzi, w tym właśnie Arabów. Wtedy po tym przewiezieniu do Jemenu zaczęto ją w specjalny sposób przygotowywać, czyli prażyć i dopiero wówczas przygotowywać napój. Bardzo szybko nowy napój rozpowszechnił się na całą Arabię, prawdopodobnie między innymi dzięki Beduinom. Ten smak, a raczej też to orzeźwienie, to jak kawa wpływa na nasze ciało, jak to nasze ciało reaguje na wypicie kawy, po wypiciu kawy, po prostu się bardzo mocno tam spodobało. Przełom piętnastego, szesnastego wieku to już bardzo duża popularność. I co ciekawe, pewne opory, na przykład w tysiąc pięćset jedenastym roku zakazano ją w Mekce. Następnie też zakazywano jej w innych regionach, po prostu uważano, że kawa może być czymś negatywnie wpływającym na ludzi, na to, jak się zachowują. Ale bardzo szybko wróciła do łask i po prostu ci prawodawcy no już w końcu nie mieli nic przeciwko niej, chyba też sami posmakowali w kawie. Podobnie było w Imperium Osmańskim, gdzie w tysiąc pięćset pięćdziesiątym czwartym roku otwarto pierwszą kawiarnię i tu też był pewien opór, pewne stawianie granic, ale kawa była zbyt smaczna, miała zbyt fajne działanie, żeby jakikolwiek opór mógł wystąpić i też bardzo szybko się tam spopularyzowała. W Europie koniec szesnastego wieku, ale bardzo powoli. Pierwsza kawiarnia w Anglii to Oxford w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym pierwszym roku we Francji, we Wie-, w Wiedniu w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku. Oczywiście w Europie też pewne opory, też, y, Można powiedzieć, nie chciano zbyt bardzo wierzyć temu napojowi pochodzącemu z tych regionów, które nie przez wszystkich były lubiane. Od siedemnastego wieku pierwsze plantacje zaczęły być prowadzone przez Holendrów, później przez Francuzów, a gdy w tysiąc siedemset dziewiętnastym roku Por- Portugalczycy wykradli sadzonki i założyli plantację w Brazylii, no możliwości produkcji kawy stały się ogromne. Jeśli chodzi o Amerykę, to pierwsza kawiarnia to oczywiście Boston i rok tysiąc sześćset siedemdziesiąty, czyli już wtedy Ameryka dosyć szybko przyjmowała te nowości. U nas kawa pojawiła się w połowie siedemnastego wieku i też zyskała bardzo dużą popularność. Pod koniec osiemnastego wieku w Polsce pito tak zwaną polską kawę, czyli z tłustą śmietanką, mlekiem i cukrem. Była jeszcze niemiecka kawa, pozbawiona tych dodatków, czyli taka wersja biedniejsza. Więc chociaż z pewnymi oporami, to kawa powoli zdobywała cały świat. A kiedy przyjęła się już w Europie, to bardzo szybko rozwój tych kawiarni, dostawy tej kawy stały się tak olbrzymie, zapotrzebowanie też było bardzo duże, także rozpowszechniła się na całą Europę, na Amerykę i wszędzie tam, gdzie oczywiście Europejczycy, Arabowie się znajdowali. A można śmiało powiedzieć, że w bardzo szybkim czasie był to cały świat. I taka jest krótka historia kawy, czyli dla nas czegoś oczywistego, ale historia bardzo ciekawa. Dziękuję za uwagę, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, podziel się tym materiałem. Do usłyszenia i zobaczenia ponownie.